Ach, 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 jakże cudowna jest natura, że coś takiego jak dziewictwo w ogóle dopuszczalne jest na tym padole łez. Dziewictwo. A zatem osobna kategoria istot zamkniętych, izolowanych, odgrodzonych od świata tylko cieniutką ścianką. Oddychają głęboko, drżą w trwożnym oczekiwaniu, nie wnikając, odrębne od tego, co ich otacza, zapieczętowane. I nie jest li tylko to frazes, pusta retoryka, lecz pieczęć prawdziwa, równie dobra jak każda inna pieczęć, oszałamiające połączenie fizyki i metafizyki, konkretu i abstraktu. Z drobnego, czysto cielesnego szczegółu wypływa całe morze idealizmów i cudów, rażąco sprzecznych przecież ze smutną naszą rzeczywistością ziemską doczesną. Aj! Oj, bocian! Odłączył się od klucza. Wracaj na miejsce, wariacie, godło będzie niekompletne! Ciekawe, czy ona myśli także, że bocian przynosi gotowe cielęta do domu? Pieczeń cielęca na stole maminym leży, to ją jem. I mnie nie obchodzi, skąd ona jest. Więc ona ją je niewinnie i czysto. I tak w każdym szczególe. Niewinna i czysta. Od rana do wieczora. I w swoim pokoju niewinna, i w panieńskim pokoju niewinna, i w stołowym też niewinna, i za białą firanką, a jakże niewinna, a może nawet i w klozecie też niewinna. Da! O! O! O Jezusie! Co ja powiedziałem? Ja tego nie powiedziałem chyba, ja to wymazuję, tak, tak. Nie, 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 ona tego nie zna, ona tego nie robi. Inaczej nie byłoby chyba Boga w niebiosach. W każdym razie to się odbywa poza nią, niejako machinalnie. Kiedy z niej to wypływa, to ona wtedy jest duchem nieobecna. A, co to za kłamstwo głupie i kupy się nie trzyma. Kupy! A ja, który o tym myślę, który o tym mówię, i nie głuchnę, i nie ślepnę na widok takiego okropieństwa, tylko przyglądam się mentalnie. Przecież to nie jest jej wina, że to ją spotkało, tylko moja, żem brudny i zepsuty, tak. Czyliż nie jestem ze swojej strony jej dziewictwu winien nieco nieświadomości? O tak, po stokroć. Jeżeli chciałbym zrozumieć i ukochać dziewicę, to sam muszę być w pewnej przynajmniej części czysty i dziewiczy.
Muszę jadać sałatę. Gdyż sałata bardziej dziewicza jest od rzodkiewki, bo bardziej kwaśna. Cytryna już natomiast to mniej dziewicza jest nawet od rzodkiewki, bo zbyt kwaśna. Jaki z tego wniosek? Otóż cytryn nie kupujemy i jemy dużo sałaty w imię miłości. Zamieni się w królika, a co tam?